Dzień dobry, witam Was wszystkich na kanale Shark Trader z tej strony. E, nagrywam filmik drugi raz, bo wcześniej był problem techniczny, później się nie udało go nagrać, e, więc przepraszam tych, którzy oglądali tamten film za usunięcie. E, nagrywam ponownie. E, słuchajcie, przede wszystkim chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich kobiet, które tutaj są na kanale ze mną. Dzięki wielkie, widzę, że komentujecie, piszecie, zadajecie pytania, więc najlepsze, najpiękniejsze życzenia dla Was z okazji Dnia Kobiet. Po drugie, chciałem Wam dzisiaj pokazać U S D P L N. Bardzo dużo o niego pytacie. Dzisiaj jest ważny dzień, ponieważ jesteśmy po posiedzeniu Rady Polityki Pieniężnej. R P P podniosło stopy procentowe. Ta podwyżka stóp procentowych zapewne ochłodzi rynek. Już zresztą widać było reakcję na rynku po, po podniesieniu tych stóp procentowych. Natomiast to, co ja Wam chciałem tutaj pokazać na tym wykresie, dzisiaj wyjątkowo analiza będzie z wykresu na stuku, a nie, na, nie z MetaTradera, ponieważ tutaj mam dużo dłuższe dane, w zasadzie od początku notowań pary U S D P L N. Posłuchajcie, jeżeli chodzi o stopy procentowe, nie jest to przypadek, że stopy procentowe są podnoszone akurat dzisiaj. No przede wszystkim rynek się tego spodziewał, bo ciężko, żeby bank centralny nie podniósł stóp procentowych przy tak osłabiającej się złotówce. Natomiast słuchajcie, w N B P, w Radzie Polityki Pieniężnej też siedzą mózgi, które bardzo dobrze znają analizę techniczną i wiedzą, gdzie warto zrobić potencjalną interwencję, czy w którym miejscu warto podnieść stopy procentowe. Stopy procentowe oczywiście są narzędziem dużo ostrzejszym i twardszym niż interwencja, bo one bardzo szybko wylewają kubeł zimnej wody na rynek. Natomiast należy pamiętać o jednej rzeczy, że stopy procentowe są mieczem obosiecznym dla niektórych, takich jak traderzy, którzy, traderzy czy ludzie, którzy, dla których kurs złotówki do dolara ma znaczenie. Dla nich jest to dobre, bo złotówka osłabiająca się uderza po kieszeniach Polaków. Wszystko jest dużo droższe w naszym kraju. Benzyna drożeje, przecież my nie mamy własnej ropy, sprowadzamy ją, sprowadzamy ją w dolarach, więc dolar droższy to i droższa ropa. Wszystkie produkty z zagranicy, które sprowadzamy, czy to ze strefy euro, czy z, w ogóle spoza Europy, również musimy płacić więcej, no bo nasza waluta jest dużo słabsza.
Dlatego, <clears throat> żeby hamować wzrost cen, Rada Polityki Pieniężnej podnosi stopy procentowe. Natomiast drugą stroną tego medalu są kredyty. Jeżeli stopy procentowe są podnoszone, to automatycznie raty kredytów rosną i idą w górę. Słuchajcie, zapewne pamiętacie, jeśli nie, to Wam teraz przypomnę, okres wiosenno-letni zeszłego roku, kiedy to była wielka nagonka na branie kredytów, no bo inflacja, bo ceny rosną, pieniądz traci na wartości, mieszkania idą do góry, więc wszyscy, wszędzie była narracja, żeby brać kredyty, no bo są stopy procentowe na poziomie zero procent. Natomiast no, generalnie w większości przypadków należy robić na rynku antytrendowo. Taki w tym wypadku stopy procentowe zerowe nie są w nieskończoność. Sytuacja jest, sytuacja była dokładnie taka sama jak kiedy to było czternaście lat temu, kiedy w dwa tysiące ósmym roku zbliżaliśmy się do końca korekty, długiej korekty dużego rzędu na, na franku szwajcarskim i wtedy duzi gracze, duże banki, mające też swoich analityków, wiedziały, że ta korekta się zbliża i wtedy naganiano ludzi na, na kredyty we frankach szwajcarskich. Pamiętamy, co się oczywiście później stało. I tutaj sytuacja jest nie inna. Tutaj też była taka sytuacja, że stopy procentowe były na poziomie zera, ale bankowcy wiedzieli, że taki poziom nie może się w nieskończoność utrzymywać. No i efekt mamy taki, że mamy wystrzał, wystrzał waluty. Bank w tej chwili centralny obniża stopy, przepraszam, podwyższa stopy procentowe po to, żeby obniżyć tą walutę, ale to uderza nam w wyższe, wyższe raty kredytów. Tak więc, no niestety dla niektórych osób nie będzie to dobre i wydaje mi się, że w tej chwili zacznie się spirala zadłużenia na osób, które brały kredyty w złotówkach. Poniekąd mógłbym teraz powiedzieć, bo pytacie tutaj, w co zainwestować pieniądze. No moim zdaniem fajną inwestycją byłoby spłacenie kredytu teraz, bo może jeszcze nie w tej chwili, bo pewnie w tej chwili troszeczkę złotówka spadnie, aczkolwiek, chociaż nie, no w zasadzie teraz, bo stopy, to, że nawet jeżeli złotówka spadnie, to stopy procentowe będą na wysokim poziomie. Zaraz się dowiecie, dlaczego moim zdaniem te stopy procentowe będą dalej podnoszone. Tak więc kończąc ten wątek, uważam, że fajnym pomysłem na inwestycje jest w tej chwili nadpłacenie kredytu, jeżeli takowy mamy w złotówkach.
Natomiast posłuchajcie, obejrzyjcie sobie film mój z trzydziestego stycznia. Ja zresztą wkleję link pod spodem. To jest film, w którym trzydziestego stycznia mówię o, o tym, że dolar będzie po pięć złotych. No, długo nie trzeba było czekać, praktycznie miesiąc. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że to będzie aż tak szybko. Natomiast no, po miesiącu mamy już dolara praktycznie pukającego w ten poziom. cztery, mamy w tej chwili cztery pięćdziesiąt. Teraz dlaczego, dlaczego akurat wziąłem wykres z, ze stuka, na którym chcę Wam tą analizę zrobić? No bo zobaczcie, tutaj poziom ten czerwony cztery siedemdziesiąt pięć, ten, w którym jest literka X, to jest bardzo ważny poziom. To jest szczyt szczytów dotychczasowy notowań na U S D P L N. On był zrobiony w trzydziestego września, no we wrześniu dwutysięcznego roku, czyli tak naprawdę można powiedzieć dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa lata temu. Zobaczcie, przez dwadzieścia lat, dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat ten poziom był nietknięty, nieruszony. Natomiast rynki mają tendencję do dążenia do takich poziomów. Po co? Po to, ponieważ na takich poziomach są podejmowane decyzje. Jakie? Albo poziom reaguje i jest odrzucany, albo poziom jest przebijany. Oczywiście do tego, jaka zapadnie decyzja na tym poziomie, są jakby inne metody, inne techniki, o tym teraz nie będę mówił. Natomiast rynek dąży do tego poziomu i ja uważam, że, yy, że jest duża szansa, że ten poziom zostanie yy, ruszony, przebity. Teraz, czy on zostanie przebity i ruszony od razu teraz z marszu, czy jeszcze będzie korekta, to w tej chwili jasno nie jestem w stanie powiedzieć, bo w momencie, kiedy wchodzi bank centralny do gry i podwyższa stopy procentowe, no to analiza techniczna jakby jest troszeczkę na, na drugim planie, tak? Natomiast mm, albo według mnie, albo przebijemy ten poziom, albo zrobimy korektę, którą zapowiadam na poprzednich filmach, co jest dla mnie bardziej prawdopodobne, że będzie korekta do okolic cztery, cztery złote, cztery, cztery z hakiem małym i później przebicie do góry. Teraz z jakiego powodu ym, są tutaj te literki X, A, B, C? No ci, którzy są ze mną dłużej na kanale, to wiedzą, że y, domyślają się pewnie, że są to punkty zwrotne tworzące tak zwaną formację harmoniczną. E, punkt X, punkt A, punkt B, jeden z ważniejszych punktów formacji harmonicznych, C i punkty D. I teraz mm, punkt B, wysokość punktu B względem odcinka X A determinuje nam, dokąd ten kurs po odbiciu się z poziomu C może dojść.
W momencie, kiedy B jest w okolicach siedemdziesiąt osiem i sześć, a jest, to mamy formację motyla. I formacja motyla to jest formacja, która bardzo często występuje jako formacja, jakby tworzy, jej ramię C D tworzy impuls. I w momencie, kiedy kurs U S D P L N przebije lub nawet naruszy chwilowo i później się cofnie, to takie wyskoczenie ponad, tego, ponad ten poziom, ponad cztery siedemdziesiąt pięć, to jest otwarta droga do tego, żeby formacja motyla się realizowała. I co to dla nas oznacza? Formacja motyla ma swoje dwa punkty D. Punkt D to jest punkt zwrotny. Pierwszy punkt jest zawsze na poziomie stu dwudziestu siedmiu procent, tutaj, drugi na sto sześćdziesiąt jeden procent. Zazwyczaj jest tak, że jeżeli punkt, tak ważny poziom jak ten jest ruszany, ten poziom X, to zazwyczaj w takiej sytuacji jest robione tak zwane fałszywe wybicie, czyli kurs wybija do góry i chwilę później wraca. Zobaczcie, tuż za tym poziomem mamy poziom pięciu złotych. Rynek bardzo lubi dochodzić i odbijać się od tak zwanych poziomów psychologicznych okrągłych, czyli cztery złote, pięć złotych i tak dalej, i tak dalej. Tak więc uważam, że poziom pięciu złotych, jeżeli naruszymy tylko tą granicę, poziom pięciu złotych posłuży do zrobienia tego fałszywego wybicia i wtedy na dłużej pewnie rynek wróci już w dół, po to, żeby w przyszłości dojść do poziomów zwrotnych formacji harmonicznej motyla. Rzadko kiedy zdarza się, że motyl reaguje, może inaczej, całkowicie odwraca się w pierwszym punkcie D, czyli w punkcie sto dwadzieścia siedem procent. Zazwyczaj dochodzi, w dziewięćdziesięciu procentach dochodzi do swojego drugiego punktu D, będącego na stu sześćdziesięciu jeden procent. Ale na pierwszym punkcie D zazwyczaj silnie reaguje, robiąc korektę wzrostów. Tak więc jeżeli tylko przebijemy i naruszymy ten poziom i dojdziemy do tych pięciu złotych, to po, prawdopodobnie po korekcie, bo wiecie, czasami takie poziomy są po prostu z marszu przebijane e, jak przez masło. Nie wiadomo, co się wydarzy, nie wiadomo, co będzie się działo na tej e, Ukrainie i jak polska gospodarka będzie wyglądała. Natomiast jeżeli naruszymy ten poziom, to mamy otwartą drogę do poziomu pięć pięćdziesiąt, a później do sześć pięćdziesiąt. Pytanie, w jakim czasie? No, słuchajcie, ten wykres jest wykresem miesięcznym, więc to będzie raczej trwało y, lata, kilka lat. Y, chociaż z drugiej strony, zobaczcie, ten wielki ruch wydarzył się w ciągu jednego miesiąca, więc y, Zazwyczaj tego typu ruchy nie dzieją się w kilka tygodni, w kilkanaście dni. Natomiast dlatego mówię kilka miesięcy, kilka lat, aczkolwiek wszystko jest możliwe. Zobaczcie, w jakim tempie ten ruch tutaj, odcinek A B, miał miejsce. To jest ten ruch, to jest ruch dokładnie z tego okresu, o którym mówiłem na początku filmu, z wybuchu kryzysu w dwa tysiące ósmym roku, roku, kiedy to zbankrutował bank Lehman Brothers w Stanach. Był krach na kredytach subprime'owych i wtedy właśnie też była ta sytuacja z frankiem szwajcarskim, kiedy zaczął drożeć i, i kredyty zaczęły iść do góry. Tak więc, moi kochani, miejmy nadzieję, że pan Glapiński będzie nam pomagał i będzie studził tą złotówkę. Natomiast jeżeli nie uda mu się obronić tego poziomu, no to czekają nas wzrosty typu sześć pięćdziesiąt za dolara, a wcześniej przystanek bardzo ważny pięć pięćdziesiąt. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o tą szeroką analizę polskiej złotówki połączonej trochę z sytuacją kredytobiorców. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego naszym pięknym paniom w naszym kraju i na tym kanale. I pozdrawiam Was wszystkich. Dzięki wielkie. Shark. Cześć.